Widzowie, jeszcze przed startem odcinka zapraszam was na Kubusiowo, gdzie będziecie sobie ze mną pogadać, porozmawiać. Jest tutaj strasznie dużo osób na tym serwerze. Także jak ktoś nie ma Discorda, to może założyć Discorda i zrobić sobie konto i wbić na ten serwer. Gdyby tutaj czasami tu jestem, ale rzadko ostatnio coś jestem na tym serwerze. Możecie sobie ze mną porozmawiać. I no, taki właśnie ten serwer jest. Tutaj jest bot, który dodaje moje wszystkie filmy, które nagrywam. Także zapraszam was na Kubusiowo, link jest w opisie. Jakby na przykład nie działał link, to napiszcie mi w komentarzu, to wam wyślę, znaczy no to wam wyślę link, który będzie działał. Także no i zapraszam do odcineczka. Teraz witam was bardzo serdecznie widzowie w kolejnym odcineczku z szósteczki. W ogóle dziękuję wam widzowie za ostatni odcineczek, który nagrałem. <laughs> Jestem aż zdziwiony, że takie pożywne komentarze były. <laughs> Także no, jestem... Dziękuję wszystkim osobom, którym... <laughs> Dziękuję za wszystko, znaczy... No. <laughs> No, także żebym się po prostu nie przejmował hejtem. W sumie macie rację. <laughs> Trzeba robić, co się chce. Ja nagrywać lubię. Lubię, naprawdę lubię nagrywać. To mi sprawia radość, także dziękuję wam widzowie. <laughs> Także dzisiaj, w ogóle dzisiaj w szósteczki będzie odcinek. Dawno, dawno nie było odcinka z szósteczki. Kiedy ostatnio grałem? Nie pamiętam. Także no. I w ogóle dzisiaj jest aktualizacja, której... No to jest aktualizacja jest szósteczkę, także dzisiaj sobie zobaczymy, co dodali. Także no, w ogóle pokupuję sobie te nowe rzeczy. O, dobra, tak, no i w ogóle zostawcie sobie na samym starcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. W ogóle też jest nowy skin do Gerardo, także tak, o, także sobie kupimy też. W ogóle nie wiem, czy testujemy dzisiaj, a testuję sobie dzisiaj, bym sobie testował, to zrobimy sobie to. Także dzisiejszy odcinek będzie, nie wiem, zobaczymy, czy będzie długi, czy będzie krótki, zobaczy się. Także no. W ogóle jak ładnie wygląda. <laughs> Zarąbiście. Podoba mi się strasznie. W ogóle napiszcie w komentarzach, jak oceniacie tego skina. W ogóle przepraszam, że tak trochę musieliście czekać na... Troszeczkę musieliście czekać na ten. Jak nagram odcineczek z aktualizacji. Ale jakoś tak, nie wiem, dawno nie grałem w sumie też. O, mi jeden balonik przejdzie. Kurde, szkoda. Trudno. A mogę... A właśnie, mogę coś to sobie kupić. Wow, ale tu ładnie wygląda. <laughs> O kurde. O, nie wiem, czy sobie poradzę. Trochę mi przejdzie. Mogłem w tym miejscu. To postawię tutaj jeszcze jedną.
Aha, o kurde, tego to nie wiem, czy... A uda się? Uda się, dobra. Dobrze. Dobra. O kurde, kamo. O kurde, no. Ja, <laughs> dawno. Nie no. Ja bym... Chyba... O kurde, teraz... No, nie przejdę. Kurde, no. A nie, jeszcze raz, czekajcie. Czekajcie, jeszcze raz. Dobra. Dobra, kupimy sobie dwa te. Nie no. <laughs> Tak to się właśnie dzieje, jak się dawno nie ten. Znowu to samo mam. Kurde. Dobra, teraz dajmy kamo. Postawię też. Skoro mamy kasę, to można postawić co nieco. No bo to postawimy też. Wiem, troszkę przejdzie, no trudno. Troszeczkę przejdzie balonów. Nie wiem, ja bym... Wyleję klej. Potionkę damy. Tutaj też damy potionkę, żeby jakoś udało. Możemy też dać totem tu w tym miejscu. Teraz może się uda. No teraz się uda. Dobra. <laughs> Dobra, udało się jak na razie. Spoko. Super. O kurde. Trzeba... Dobra. Kurde. Dobra. Dam to w razie czego. I dajmy kolejną włócznię. No chyba tak się nazywa. Włócznia. Dobra. Nie no. <laughs> To jest takie łatwe, a ja tak zlamiłem, czy się to mówi. <laughs> Dobrze. Cyk. O kurde, idzie sterowiec niestety. Uda się? Udało się, super.
Dobra, damy kamo. Znaczy, żeby było widzenie kamo po prostu. No i ostatnia rundka, dobra. O kurde. Będzie problem chyba. No to wszystko pokupujmy sobie po prostu. Kurde, czy ja sobie z tym poradzę? Ciekawe. Czy raczej nie? No. Ech, kurde, no. Nie mam siły do tego. <laughs> Ja wiem. O, czekajcie, za chwilę do was wrócę, jak już będzie ta runda, która była. No nie, ludzie. <laughs> Trzymajcie mnie. <laughs> Dobra, widzowie, jestem z powrotem. Jestem, dobra, przy tej rundzie, co byłem. No ale mało. Dobra, zobaczymy. Proszę, żeby teraz się udało. Musi się teraz udać. To nie może być, to się nie może udać. To się nie może nie udać. Teraz się musi udać. Dobra. Ja wiem już, jaki błąd zrobiłem. Po prostu nie kupiłem sobie tego królika. On jest bardzo dobry. No, każdemu się zdarza. Każdemu się zdarza popełniać błędy. <laughs> Zwłaszcza mi. <laughs> Różne błędy. No i dobra, teraz nam się udało. Bo nie, no dawno nie grałem po prostu, także tak się właśnie stało. Widzowie, także no. Dobra, super. Także to mamy zrobione. I w ogóle ja bym sobie sprawdził tego. Jeszcze może na nowej mapie zagramy dzisiaj? Zagram sobie jeszcze coś tutaj, zagrajmy sobie coś z tego. Ja bym sobie jeszcze zagrał tutaj. Tylko nie wiem, które. Może to? A to zagramy sobie jeszcze tutaj któryś z tych. Nie wiem, jeszcze miałem zagrać na nowej mapie, ale na razie nie. Na razie nie będziemy grać na nowej mapie. Może w następnym odcineczku, którego nie wiem jeszcze, kiedy będzie następny odcineczek. Chyba że... Także no. Zrobimy sobie to jeszcze. Nie wiem czy... Kurde. Dobra. Cyk. Dobra, ulepszmy. Kurde. Chyba nam to przejdzie.
No, kurde, to też będzie. O! Kurde, dawaj, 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 dawaj. Dobra, udało się jakoś, ale było ciężko. Dobra. Ja sobie spowolnię, bo nie chcę, żeby... O kurde. Uuu. Dobra, użyjmy tego. Dobra, udało się, super. Dobra, dobrze, że spowolniłem. Tak to bym znowu za dużo bym życia stracił. Dobra, super. Dajmy sobie ninja, ninja sobie damy. I włączmy sobie autostart, żeby mi automatycznie rundy przeskakiwały. Pyk, kurde. Dobra. Już raczej nam się uda. Powinno się raczej udać. Dobra, super. W ogóle napiszcie widzowie, jak tam u was w ogóle. Jak wam w ogóle dzionek mija. Jestem ciekawy. I w ogóle z góry dziękuję za łapeczkę w górę, jak zostawicie. To mi pomaga się rozwijać. <laughs> Jak mi widzowie lubicie, to zostawcie łapeczkę w górę. No i już ostatnia rundka będzie, także super. Udało nam się fajnie. No ja to chciałem kliknąć. Coś bym jeszcze tutaj sobie zrobił. Ale zróbmy sobie coś jeszcze, może to? Zróbmy to, może też. Porobimy sobie te, jak to można nazwać, te misje, nie wiem. <laughs> Dobra.
Bo to są dla początkujących graczy raczej. O kurczę. O, przejdzie mi. A dobra, aha, dobra, okej, dałem kolce, spoko. Spoczko, teraz druida mamy, okej. Pójdziemy sobie pod piorun. Cyk. I pod dół. Cyk. Dobra, mamy, powstawiamy sobie troszkę druidów. Pójdę pod dół też. Znaczy pod górę. Pod jaki dół? Dobra. Cyk. Także mi się widzowie miło zrobiło, że mnie lubicie <laughs> oglądać. Także jestem... Także jak zobaczyłem komentarze pod tym informacyjnym odcinkiem, to mi aż się miło zrobiło na serduszku. Jakie miłe komentarze. A się właśnie zastanawiałem, czy... Bo chciałem wam po prostu powiedzieć co nieco, no. Wy wiecie o czym, nie chcę się już powtarzać. Zrobimy sobie coś może jeszcze. Trochę tego tu jest. Co?
Mi się wydaje, że sobie jeszcze jedno zrobimy i będziemy kończyć odcineczek. Tylko które? No, zróbmy sobie. No może być to. Przynajmniej cash dropy będą na bossy będą cash dropy przynajmniej. Dobra. Cyk. Dobra. Cyk. Szybciutko sobie zrobimy. A w ogóle jeszcze chciałem, w ogóle jeszcze trzeba, dobra, no jak zrobimy to, to jeszcze czekajcie, zanim skończę odcineczek, to wam pokażę jeszcze, co dodali. Jeszcze dodali parę rzeczy. Twórcy dodali jeszcze parę rzeczy, także no. Bo szczerze... O kurde. O ja, przejdzie mi. No nie gadajcie, no chyba to są żarty jakieś. Chyba, że szybko. A, kurde. Dobra, nie chce mi się tego robić. <laughs> Dobra. Ja no dzisiaj jakiś taki człowiek zakręcony jest. <laughs> Przepraszam was. Bo, dobra, także no, w ogóle jeszcze dodali nowe rzeczy, dodali. To chyba tutaj do tego. W ogóle zobaczymy sobie w ogóle z jakiej trudności jest nowa mapa. O, z takiej, okej. Także no, nową mapę też będziemy na pewno grać, tak na spokojnie. W ogóle pozmieniali rzeczy, jak to wygląda, w ogóle inaczej, patrzcie. Wow. W ogóle jakie ładne mapy robią. Co jest? <laughs> Także widzowie, no. Nie no, dzisiaj jestem taki trochę... Nie no, człowiek jest czasami... Ja jestem czasami, widzowie, zmęczony. Dzisiaj akurat mnie dzisiaj uszy bolą. Także no, także dziękuję, że jak napiszecie zdrówka, Kubuś, dziękuję. Także no, ja będę chyba kończył odcineczek. Napiszcie mi w komentarzach, czy robić dalej te wszystkie te rzeczy na odcinku, czy zrobić.
Także no, widzowie, zostawcie nam łapeczkę w górę dla zasięgu, żebym się rozwijał. Subskrypcję możecie zostawić wraz z dzwoneczkiem, żeby wasz każdy kolejny odcineczek nie ominął. No i do zobaczenia. I w ogóle widzowie, życzę wam miłego dnia. <laughs> Jak to mówią, no życzę wam widzowie miłego weekendu. Także no. <laughs> Także do zobaczenia, popatrzcie. Widzimy się jeszcze nie wiem kiedy, ale może niedługo zobaczymy. Także możliwe, że jutro się zobaczymy. Zobaczymy. Także do zobaczenia, popatrzcie, pa pa.